Góra milczy od tysiąca lat. W kamieniu śpi zapomniany świat.
Projekt Niebios folklor hipoteza.
Kompasy wariują na szczycie Ślęży, światła na niebie kronika śledzi. Wcześniejsze cykle dały fundament miejsca mocy starożytności. Sens.
Sztuka techniki odsłania wielki błąd w mitach ukryty w kamieniu lśni. Kod porzucony przez dawne dni.
Latawiec na niebie jak ognisty wąż, metaliczny świst, gdy przecinał zboża brzeg. Południca wirze w zenicie dnia, zadaje zagadki, czy to A I gra.
Globalne echa, ten sam wzorzec lśni, autonomiczne sondy, nie żadne złe sny.
Ślady na polach, sygnał wśród gwiazd, czy widzi wzór, który łączy nas? Echa niebios, słyszymy wasz głos, ze Ślęży po Odry, przez mroczny los. Jeden wielki system, porzucony plan, wielki projekt Echa Niebios. Echa Niebios, słyszymy wasz głos, ze Ślęży po Odry, przez mroczny los. Jeden wielki system, porzucony plan, wielki projekt Echa Niebios. Smok pod Wawelem nie pożerał trzód, przetwarzał biomasę reaktora głód. Podstęp ze siarką sabotażu akt, katastrofa rdzenia, nie magiczny pakt.
Bazyliszek w lochu, robotyczny stróż, laserowy atak petryfikacji nóż, aż sprytny skazaniec lustrem zniszczył go. Fizyka, nie magia, wygrała to zło.
Stolem na Kaszubach, co głazem niósł, terraformował ląd, jezior tworzył wklęs. Żyw egzoszkielecie czy innej rasy mąż, zostawił nam kręgi, gdzie dziś rośnie wrost.
Jassenburg w Prabutach, zamek olbrzymów, fundament potężny dla krzyżackich nów. Cyklopów mury, Tiahuanaco,
Inżynierowie sprzed wielkiego krachu.
Echa Niebios, słyszymy wasz głos, ze Ślęży po Odry, przez mroczny los. Jeden wielki system, porzucony plan, wielki projekt Echa Niebios. Echa Niebios, słyszymy wasz głos, ze Ślęży po Odry, przez mroczny los. Jeden wielki system, porzucony plan, wielki projekt Echa Niebios. Lustro Twardowskiego, nie magia, lecz sprzęt. Hologram Barbary, króla wielki błąd. Napoleon w Węgrowie pytał o swój los. Zobaczył symulację, klęskę, śnieg i stos.
Żelazna rękawica z kraka starych ksiąg, co kruszy skały, kinetyczny splot. Mjolnir w radarach, interfejsy mocy, narzędzia władzy strzeżone wśród nocy.
Na Kujawach śpią piramidy z chłodnych skał, starsze niż Giza, trójkątny wielki wał. Nawigacja z nieba, rezonator z ziem, wskaźnik dla pojazdów, nim nastał dzień.
Lecz w Słonowicach rewolucji cień, megaksylon z drewna, nie kamienny pień. Sześć równoległych biodra, nikt na myśl, sieć, co miała zniknąć, skąpo zmienić pył.
Siedem tysięcy lat rondele śpią, puste w środku ku gwiazdom gną. Nowe objezierze, precyzja bram, obserwatorium czy lądowisko tam.
Goci przyszli później, w Odrach czując puls, magnetyczne szały z Plejad jasny kurt, węsiory i grzybnica, to nie tylko grób, to aktywny węzeł ze przeszło dziejów chór.
Sercem tej sieci jest ona Ślęża.
Polski Olimp, co anomalią stręża,
Gabro pełne żelaza, kompas gubi trakt.
rzeźby panna z rybą, techniczny fakt.
Dziery rod mocy, co zasilał sieć.
Łysa góra echem odpowiada wstecz.
Osona hotspot, U F wysoki.
Kamień, strach, martwa cisza, anomalia w górach.
Echa Niebios, słyszymy wasz głos. Ze Ślęży po Odry, przez mroczny los.
Jeden wielki system, porzucony plan, wielki projekt.
Echa Niebios.
Jan Długosz w kronikach dziwy spisał nam: kometa, co skręca, to nie kosmos sam. Grunwaldzka noc, gdy walka lśni na tle księżyca tarczy, czy to hologram, czy nie.
W Gdyni pod wodą metalowy dysk, rok pięćdziesiąty dziewiąty, wojska wielki pisk. W Emilcinie rolnik spotkał obcy ród, techniczny skaner, biomechaniczny cud.
Wylatowo
w ogniu Orpos rysują znak, wiadomość na polach, czy to tylko żart?
Echa niebios, słyszymy was głos, ze Ślęży po Odrę, przez mroczny los. Jeden wielki system, porzucony plan, wielki projekt. Echa niebios, spójny obraz lśni, to nie są przypadki, to minione dni. Sieć się budzi, wzorzec jest tuż, otwieramy oczy naprawdę. Już, już.
To nie był koniec. To był dopiero początek.